Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach reakcja na demko, które zostało udostępnione z Danganronpy 2x2. Jestem bardzo ciekawy, słyszałem, że wyszło już jakiś czas temu, niestety nie miałem kompletnie czasu go obejrzeć w całości, gdzieś tam je przeglądałem troszkę, widziałem jakie screeny, wyglądało bardzo fajnie. Przejrzymy sobie je, raczej nie będziemy go analizować w żaden sposób, po prostu chcę z wami przejrzeć je tak w całości po raz pierwszy. Witam nas już bardzo ładny ekran, postaram się za dużo nie przerywać i po prostu z wami to przeżyć, aczkolwiek będę pewnie robił wtrącenia, więc przyzwyczajcie się.
はい、ということで、
Jest po japońsku gadane, ale będą angielskie opisy, które postaram się tłumaczyć.
こちら どの あたりがどう変 わっているかとかね、宮川さん突っ込んでいけ た ら
はい。
Czy one są włączone, to jest pytanie.
と思
O, teraz.
いますけども。
もう
A to są wygenerowane automatycznie, ale to chyba będą też normalne po prostu.
おなじみのシルエットですが、背景がもう違うっ ていうところですよね、ファン的には。
Hej, wszystko gra? Wyglądasz na dosyć takiego wykasowanego. Hej, słyszysz mnie? Co się dzieje? Na początek muszę sobie przypomnieć.
でもこの間のセリフから 始まりまして。
Teraz ja znalazłem ciało.
早い。
<laughs>
<laughs> Boże, to jest...
えもう早速、あれなんかいろいろちょっと違いす
あれ、
Gość zginął dosłownie w każdym, absolutnie w każdym demku Danganronpy. Co jest ciekawe, to jest pierwszy demko Danganronpy drugiej, bo wcześniej nie było tego, w sensie to jest Danganronpa 2x2, ale no powiedzmy, że dwójka. Wcześniej to nie było, przez co niektóre postacie na przykład nigdy nie było ich widać na sali procesowej, na przykład Byakuya Togamiego impostora, albo no tak, w sumie jego głównie jego.
ぎませんか？
しかもお前 かよって。
Taka mała ciekawostka.
あれなんで？
Ciało zostało odkryte!
まあこれはね、コ アなファンは、
Proces procesowy rozpocznie się krótko po śledztwie.
はい。
もう皆さんうなずいていただけてる、もうお約束なやつで。
いや、ね、いや、2にはいなかった。
そうですね。
葉隠くん。
Wszystko zaczyna się szybciej niż zazwyczaj. Cóż, czas to pieniądz, więc lećmy. Jakie to jest wszystko ładne. Boże święte, w sensie te tło, ja mam wrażenie, jakbym w ogóle w innym świecie był. Niesamowicie to wygląda.
発見された って言ってましたよね。
Niedługo musicie się dowiedzieć, kto jest sprawcą pośród was. Ciap, ciap, wszyscy, nie ma czasu, ruszajcie.
なんでじゃが わ島に？
Hej, co to było za ogłoszenie? Wow, jak queer wygląda.
あ、戸上ですね。
A, on nie żyje? Chwila, kim on jest?
あ、結構声が上がるってことは
うん。
Nie wrzysz tak głośno.
まだやってる。
Nikt nie zna jego imienia.
ミオ さんの動きとかすごい。
そうですね。
Być może on zagubił się w innym wymiarze, kiedy
今回ダンガンロンパで 初 め
うん。
był w drodze do wieczności.
てキャラクターにアニメーションをつけてます。
Odkładając to, kim jest, to jest pewne, że został zabity przez kogoś.
まあ、ただずっと動いてても鬱陶しいので、まあ、テン ポ 感 だったりとか重要なところだけで、ア ニメーションして、しっか りと弾丸論破らしさみたいなものはつけていこうかなと思ってます。
Zabity? Jedno z nas go zabiło? Tak, nie chcę w to wierzyć, ale na to wygląda. To musi być błąd. Takie rzeczy nie powinny się wydarzyć.
来ました ね、おしろさん、ものみさん。
Więc wszyscy proszę, udawajmy, że nic nie widzieliśmy.
かわいいですね。
あ、いいですね。
Wow. Ekorosia w tle. Czy Ikorosia? Ikorosia. Ekorosia była z piątego rozdziału, prawda? Niedługo zajmę się sercem ciała.
これ収録も
ですね。
あ、いい ですね。
Czekajcie, bo za szybko lecę opisy. Jest takie ciśnienie.
一瞬でしたよね。
O, może sprawca nie zostanie przeze mnie złapany.
もうすぐですね。二言三言でした。
O, to jest coś nowego. To jest coś, co weszło w V3. Takie boczne panele z bohaterem. Na moje są troszeczkę za duże. Już widziałem to ujęcie akurat z Hajime. Delikatnie za duże. Chyba w V3 mieliśmy tylko kawałek sylwetki, taki ścięty po skosie protagonisty. Nie będę spoilerował, jak ktoś się z jakiegoś powodu nie zna. Ale kurczę, tutaj jest trochę tego za dużo, chociaż sam fakt, te modele wyglądają świetnie, naprawdę świetnie, w sensie sprite'y. Nie martw się za bardzo, wszyscy jesteśmy nowi w badaniu ciała.
お疲れ様でした。早か ったです。
Jeżeli możesz nam powiedzieć, co zauważyłaś,
ことみことでしたからね。 <laughs>
お疲れ様でした。早かったです。
Tsumiki, to wystarczy.
そう、すぐ終わっちゃいましたね。
Racja, rzecz, które zauważyłam.
いわゆるUI、ウィンドウ周りだったりとか、キャラクター
To przypomina mi, że to nie chodzi o ciało, ale rozbrysk krwi na tej skrzyni.
の立 ち絵 とかも全部一新ってなってる。
はい、もう完全新規で、一 からデザインもいろいろ立てて、
Wydaje się być dosyć nietypowy. A to jakiś kot jest. Teraz kiedy ona o tym powiedziała, czy to może być przedśmiertna
決め て形になって。
あの文字気になりますね。
wiadomość?
あの文字気になりま
文字
W ogóle warto zauważyć jedną rzecz. Yasuhiro jakimś cudem wygląda na jeszcze większego menela niż zazwyczaj, co jest po prostu niesamowite, że udało się jeszcze podkręcić tą korbkę o chociażby trochę. A nietypowe krwawe litery zostały dodane do akt.
すね。なんか見覚えのあるような。
To jest hotel, w którym zostajemy, Togami przeszukuje obszar. O, ja pierdzielę, jak to prześlicznie wygląda. W sensie, fajnie wyglądał ten domek wcześniej, ale to wyglądał taki domek, gdzie Polak jedzie, najtańsza oferta, all inclusive, z barkiem, w którym piwo można od razu wziąć w cenie, a tutaj to wygląda jak jakiś po prostu resort turystyczny.
ここすごく注目、先 ほど話振っていただいた
To jest Peko.
あ、うん。
ホテルですね、もう全く別物になり、でフル3D で歩けるところ
やれやれ。
Szczerze?
なので、
変 わってますね。
Dlaczego do tego doszło?
はい。
Kiedy wahałam się co do tego wydarzenia, nie byłam nawet nim zainteresowana. Okazuje się, że to się zamieniło w okropny incydent. Zabawne.
前は桟橋みたいなとこ ろ で コテ ー
Czyli znowu doszło do pewnej imprezki. Oczywiście to nie jest absolutnie nakierowanie na to, co się będzie działo prawdopodobnie. Nie wiadomo, czy będzie znowu impreza, w której dojdzie do zabójstwa, ale...
ジみたいな
そうです
Nie
感じでしたけど、
ね。
うん。
はい。
ホテル って いう感じ。
kręciła cię imprezka?
はい。まあ、もちろん
Tak.
豪華に
ホテ
Mieliśmy być na plaży na początek. Tej przy małej chatce.
ね、なってますよね。
Wciąż przecieram moje oczy, kiedy szukam. Nie przecieraj swoich oczu. Tego chciałem powiedzieć.
キ ャラクターもちょっと頭身
To chciałem powiedzieć. Swoją drogą, czy to ty pierwsza szłaś na plażę, prawda?
上が ったりとかですね、見比べても
うん。
Powinnaś być tą, która znalazła ciało, ale ty byłaś w domku z łódkami?
らう とかなり変わってる。
Domku na łódki? O, Hajime-chan, dobrze słuchasz.
動きが可愛いですね。
Ibuki się podekscytowała, kiedy usłyszała, że idziemy na plażę, przez co bardzo szybko tam poleciałam. To jest właśnie ciekawostka kolejna. W sumie to są dwie ciekawostki, które kiedyś zrobiłem TikToki z nich. Ibuki w wersji japońskiej, podobnie jak Gonta w angielskiej, mówi do siebie w trzeciej osobie. To jest ciekawostka, której może nie każdy wie. W angielskiej wersji tego nie było. Nawet jeśli dom na łódki był zamknięty i nie dało się wejść. Okej, jest Togami.
あ、戸上くんも動
Hinata, jest coś, o co chcę cię zapytać. Kto odkrył ciało jako pierwszy?
いてる。
Ja i Nagito.
なんか髪がファサーっ
Potem przyszła reszta i usłyszeliśmy
てなるのがいいです。
ああ、戸上らしい
ogłoszenie.
うん。
感じの。
うん
Właściwie ogłoszenie Monokumy.
どういうことだ。
キャラクターのらしさ がよ り演出 される感じです
Dlaczego zagrało od razu, kiedy ja i Nagito znaleźliśmy ciało?
そうですね。
ね。
うん。
はい。
Zapomniałeś? Ogłoszenie odgrywa się, kiedy trzy lub więcej osób znajdzie martwe ciało.
<laughs> な んか動くたびにい いですね、風が なびいていて。
Mówiąc precyzyjnie, trzy osoby poza sprawcą. O, a, taka była zasada? Czy taka była zasada w prawdziwej rompie? Poza sprawcą? Wiem, że było oczywiście trzy osoby, ale czy poza sprawcą? Czy to właśnie nie było zawsze trochę niedopowiedzenie? Ciekawe. Nie ma mowy o pomyłce. Monokuma mówi dziwne rzeczy bo to jest wersja procesu taka demowa.
あ、じゃあやっぱりゲッ
Zasada dotycząca odkrycia ciała została dodana.
トする言霊とかも変わって
Dlaczego? Czy dowiedziałeś się, kto jest sprawcą?
るっていうことなんですかね。
そうですね。
Nie, jeszcze nie. Tak myślałem.
今 回 本当に中盤体験版用にシナリオも
Cóż, nie ma czym się martwić. Sprawca będzie pokazany podczas procesu klasowego.
全部書き下ろしておりますので、まあ、ただこれの壮大なやつが新
Przysięgam to na honor rodziny Togami.
作だと思ってもらえれば。
うん。
Bing, bong, bang, bong.
あ、ここでチャイムが鳴ったということは、
Okej, nadszedł czas! Zgadza się, proces klasowy, na który czekaliście!
いやー、水田さんのモノクマですね、これが。
Okej, witajcie!
違和感がない。
Co sądzicie?
う
To jest
なぜか。
ん。
specjalne miejsce, gdzie proces klasowy się odbywają.
なぜモノクマですね、これが。
違和感がない。
I będziemy decydować o
なぜか。
なぜ でしょう。
waszym losie. Ultimate Jasnowidz Hagakure Yasuhiro. Nie wiem, kim on jest, albo skąd on jest, ale
どこ の誰だかよく知らないというふうになんか言われてましたけれども、葉隠君。
ktoś go zabił. Znaczy co? Ej, jeszcze raz?
誰だかよく知らないというふうになんか、
Kot mi przeszkodził, bo przyszedł. Ktoś go zabił.
どこ
Osoba, która to zrobiła, to jedno z nas?
こ れもオリジナル版ではおなじみのイラストですけど、ここも新しくなったりしてるんですか？
Jeżeli to prawda,
こ れは 元のも のを使ってたりしてるものも
muszę dowiedzieć się, kto to jest, nieważne co.
ああ、なるほど。
結構あります。はい。
うん。
Proces klasowy, gdzie nadzieja i rozpacz się ze sobą zmierzą. Rozpoczyna się.
そう、学級裁判パートに。
Ładna animacja. Uuu, mamy nawet non-stop argument jeden.
これ滑らかですよね。
Nietypowa krew, ofiara, ultimate jasnowidz, przyczyna śmierci.
うん。
ね、はい。
やっぱり進化してますよね。
To nie byłam ja.
安心しろ。
Uspokój się. Pamiętaj moment, w którym rozegrało się ogłuszenie.
アナウ ンスが流れたタイミングを思い出せ。
すごくよくできてるので、すんな り入っ てくる
お前が死体を目撃した時
Ogłuszenie rozegrało się, kiedy byliście świadkami i odkryliście ciało.
んですけど、文字の出方とかもですね、全然前作とは変わっていて、かなりこだわって、はい。
捕まったのだろう。これがお前の潔白を証明してる。
To udowadnia waszej niewinności.
だが、残されし邪悪の
A jak mamy zidentyfikować pozostałe uosobienia zła?
どうやって特定する？
俺に考えがある。
Mam pomysł.
お前たち、あの被害者の死因に
Wy wszyscy. Powiedzcie, co zauważyliście co do ofiary, przyczyny śmierci ofiary.
気づいたことを述べるんだ。
Tak, to wyglądało, jakby ta osoba padła ofiarą ostrego obiektu.
まさに地獄の使
To zdecydowanie było narzędzie bólu.
でもこの文字の動きがより活発になればなる
Cóż, on mógł być dźgnięty nożem kuchennym.
ほど狙いが難しくなってくるというのもありますもんね。
そうですね。
Strzelamy w ciaki słowa!
論破もアニメーションつけて、今回。
うん。
Poczekaj chwilę, Nanami.
ナナミ、なんで知ってるんだ？
Skąd ty to wiesz?
凶器が包丁だって こと。
Że broń? To był nóż kuchenny.
え？
Powiedziałem wam, że to nie tak. Czas się skończył.
残 念だけど ここまでだよ。
Przepraszam, ale to wszystko, co dostaniecie.
だって試 用版だからね。
Bo to jest wersja próbna. W ogóle wszystko liczyję.
ちなみに製品版とは一部 内容が異なる
Co ważniejsze, zawartość wersji próbnej nie pokazuje, jakie będzie zawartość głównej gry, więc proszę, bądźcie tego świadomi.
場合がありますのでご注意ください。
Uff, Yasuhiro przeżyje drugą część. Uff, kamień z serca.
一部とは。
なるほど。
I z tym Monokumą możemy zostać tutaj na chwilę. No słuchajcie, co wam mogę powiedzieć? Wygląda to bardzo dobrze. Ja osobiście od razu zakochałem się w nowej wersji z takiej graficzno-stylowej, jeżeli chodzi o sprite'y i ich taką gibkość. Jest trochę dziwna, przyznaję. Wiem, że to nie dla każdego będzie przyzwyczajenie się i miłość od pierwszego wejrzenia, ale według mnie dalej to jest bardzo fajny nowy kierunek i bardzo fajnie to wszystko współgra, na przykład wnętrze tej chatki na łodzie. Naprawdę fajnie wygląda. Zastanawiam się, czy ta chatka na łodzie to jest miejsce, które my jakkolwiek powinniśmy kojarzyć. To jest miejsce, które istniało w prawdziwej Ronpie. W sensie patrząc na tło, To wygląda jak nowy budynek. To wygląda jak nowy budynek gdzieś na plaży, bo tak ktoś mówi o tej plaży. Być może jeszcze na pierwszej wyspie. Jest to ciekawe. Liczę na jakieś małe pomieszczenia. Nie chodzi o to, żeby wszystko było inne, ale jednak delikatne zmiany. Myślę, że nikogo nie zabolą, a fani Rompy, którzy już widzieli dwójkę, będą po prostu zadowoleni, że mogą pohasać w jakimś nowym miejscu. Czy coś ciekawego jeszcze rzuciło się w oczy? No, fajnie zobaczyć przede wszystkim Togamiego po raz pierwszy, tak jak mówię, to była jedna z niewielu postaci, która nigdy, ale to nigdy, nie wiem, czy to nie była jedyna taka postać, która nigdy, ale to nigdy nie była na procesie klasowym. W żadnej formie, w żadnym miejscu, bo po prostu Danganronpa druga nigdy nie miała wersji demo. I dlatego nie było sprawy z Yasuhiro. Yasuhiro dopiero teraz zginął po raz trzeci i to było to wyróżnienie. To jest taka no, rzecz, która może nie jest <laughs> super imponująca, ale ciekawa według mnie, czekać, bo to jeszcze widać całą tą chatkę.
あ、来ましたね、おしろさん、ものみちゃん。
Chciałbym to jeszcze zobaczyć raz tylko. Okej. No ładnie to wygląda, to ładnie wygląda, tak jak mówię, Hajime trochę za duży według mnie, cała stylistyka i namalowanie tego, tak samo przed tym hotelem, Boże Święty, to wygląda przepięknie, ja prawdopodobnie na serii będę chodził i po prostu będę zwiedzał z wami i połowę odcinków będzie przechodził na to, żeby mówić, jakie to jest zajebiste, jakie to jest świetne, jakie to jest piękne, jakie to jest cudowne. Naprawdę fajnie to wygląda i tu nie chodzi o overglazowanie, to po prostu naprawdę ciekawie zapowiadający się remake, już nie mówiąc o tym, że to jest właśnie coś, co w Danganronpie zawsze mnie zachwycało i zawsze mnie zaskakiwało zarazem. Dostajemy to samo i tutaj dostajemy to samo, no bo to jest jakby remake drugiej części, prawda? Te same postaci i tak dalej, ale spójrzcie na to z trochę szerszej perspektywy, my zawsze w Rompie dostajemy to samo. Zawsze te same schematy powielane, zawsze te same motywy na te same rozdziały. Tak naprawdę często jakieś takie paterny, które jakby się na nie zwrócił uwagę, to by wszystko było zepsute, a jakimś cudem prawie zawsze, prawie za każdym razem nie zwracamy na to uwagi i po prostu jesteśmy dalej zaskakiwani, dalej miażdżeni, dalej po prostu całkowicie rozbijani. Przypominam, że jeżeli chcecie zobaczyć, jakie są moje predykcje co do osób, które mogłyby zaskoczyć, mogłyby mieć inną rolę niż w oryginalnej dwójce, to zapraszam was do materiałów, które były wcześniej dodatkowych na kanale. Znajdziecie bez problemu w playliście materiałów dodatkowe Danganronpa. Na kanale tam jest też dużo innych fajnych materiałów dodatkowych, które polecam wam po prostu zobaczyć. Tutaj chyba nie mam za dużo do powiedzenia. Nie będę wysnuwał teorii, bo sam Monokuma założył i zaznaczył, że to nie jest miejsce do ich wysuwania. Sala procesowa też bardzo ładnie wygląda. Ta animacja w ogóle, kurczę.
より活発になればなるほど狙いが難しくなってくるというのもありま
それは
そうですね。
Fajnie, taka żywa. No, jestem pewien w 100%, że będą osoby, którym się to nie spodoba. Jestem w 100% pewien. Ta gibkość, te takie ruszanie się, jak w takim jakimś, nie wiem, może dla niektórych to będzie jak w taniej jakiejś animacji, ale naprawdę do mnie to przemawia. A sprite, szczególnie tej Ibuki, o tutaj ona tak się gibała.
みたいなところで、コテージがよ く 見 えると、ホテルっていう感じ。
Chyba najbardziej, ona jest chyba w ogóle taką najbardziej gibką postacią.
はい。
Świetnie to wygląda,
なん か音が
コテー ジもある。
naprawdę ja jestem absolutnie zakochany w tym, co tutaj mamy. To chyba będzie tutaj. W ogóle patrzcie, jaki sprite po prostu ładnie wygląda. Hajime wygląda tak dziwnie. Taki przychlas, że jeszcze bardziej by mu się liścia sprzedało niż w normalnej części, ale Ibuki?
キャラクターも
Ibuki wygląda, jakby nabrała takich kształtów, jakby zaraz miała wyskoczyć z tego ekranu.
頭身上がってたりとかですね、見
Dosłownie.
うん。
比べてもらうとかなり変わってるのが
O, widzicie? No to wygląda trochę dziwnie, prawda?
あ、動き が可愛いですね。
Ale na przykład to już wygląda super kawaii, nie?
ね。
Ona zawsze była tak ekspresywna, więc u niej to fajnie, że ją pokazali w ogóle w demówce. Dużo postaci nie pokazali w demówce tak naprawdę, więc parę naszych ulubieńców. To może być pewna teoria, kto został pokazany, a kto nie. Być może te osoby, które nie zostały pokazane, będą miały więcej powiedzenia w tej wersji. Chociaż no, mam nadzieję, że jednak tak nie będzie, bo Ibuki na przykład wygląda świetnie i totalnie bym zobaczył ją żyjącą dłużej niż w oryginale. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Tak czy siak jest to na pewno bardzo fajne demo wersja. Bardzo nie mogę się doczekać, aż będzie już do zagrania coś, nawet demówka dla nas. Jakaś krótka, chociaż mam nadzieję, że po prostu wypuszczą już całość, że nie będziemy czekać na przykład do grudnia jakiegoś, tylko wypuszczą to maksymalnie do wakacji. Oczywiście powtarzam, że będzie wtedy seria, a nawet dwie serie. Będą one pojawiały się codziennie, odcinki symultanicznie. Podejrzewam, że o 16 będzie wjeżdżał odcinek normalny, a o 18 odcinek z po prostu remasterowanej wersji, bo będę grał w obie wersje naraz, żeby zobaczyć w tej drugiej wersji, jakie są zmiany i po prostu popatrzeć na ten klimat, a w tej głównej, żeby poznać nową fabułę i to, co się będzie działo. Także moi drodzy, jeżeli wam się podobało i macie jakieś uwagi, to wrzucajcie je w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić rompowego kontentu, kiedy będzie wychodziło, a czekam też na spolszczenie do V3 od Monorynki, które też będziemy ogrywać. Ogrywam teraz różne fangany, też polecam wam się z nimi zaznajomić, jeżeli nie próbowaliście i czekać tylko na oficjalną rompę, to naprawdę jest masę fangunów, które warto poznać, są ładne, są niektóre też trochę brzydsze, ale też bardzo ciekawe, po prostu dajcie się temu ponieść, nie pożałujecie, gwarantuję wam tego, gwarantuję wam to. Poza tym zapraszam was na media społecznościowe, macie link do Discorda oraz do Twitcha w opisie pod filmikiem, a także wiele, wiele innych, także poklikajcie to, co tam gdzie używacie i chcecie mnie śledzić. A my widzimy się prawdopodobnie w innym materiale dodatkowym oraz codziennie na kanale, zazwyczaj o godzinie 16. Także dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło, no i hej, papa.